Witam serdecznie. W tym materiale pokażę Wam, jak dokonać reinkarnacji w Dungeons & Dragons Online. Reinkarnacja to system, w którym odradzamy postać kosztem levelów oraz specjalnie do tego przeznaczonych przedmiotów, aby uzyskać stałe bonusy w Waszych kolejnych życiach. Do przeprowadzenia epickiej reinkarnacji musicie mieć minimalnie 30 level oraz 4200 Commendations of Valor lub 42 Heart Seed. Commendations of Valor uzyskujemy od NPC po wykonaniu questa, którego minimalny poziom to 20. Heart Seed to waluta uzyskiwana po osiągnięciu 30 poziomu. Mechanika jest taka sama jak w przypadku Commendations of Valor. Commendations of Valor możemy wymienić na Heart Seedy w przeliczniku 100 do 1. Aby użyć jednej z walut, klikamy na jej ikonę w ekwipunku. Z listy wybieramy interesujący nas przedmiot. W wypadku epickiej reinkarnacji będzie to Epic Heart of Wood. Następnie udajemy się do Lifeshapera w Hall of Heroes. Przykładowa lokacja jest podana na ekranie. W tym wypadku jest to Market. Po dotarciu klikamy w NPC i wybieramy opcję Epic Reincarnation. Przyciągamy nasze serce w przeznaczone ku temu miejsce. Następnie przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli wybrania waszego Past Life Feat. Jest to stały bonus rzutujący na wasze przyszłe postacie. W moim wypadku będzie to Double Strike, zwiększający damage w zwarciu. Na koniec zostaną pokazane Wam zasady reinkarnacji. Po zapoznaniu się z nimi wpisujemy wasz nick i klikamy przycisk Confirm. Pojawia się komunikat o waszej gotowości do reinkarnacji. Co jeszcze polecam, to zapisanie waszego UI komendą pokazaną na ekranie. Po użyciu Heart of Wood dalej możecie cieszyć się endgame'em, expiąc Reaper Enhancementy czy punkty Favor. Będąc zdecydowanym na reinkarnację, przechodzimy do menu wyboru postaci. Następnie klikamy przycisk Reincarnate, wpisujemy nick i potwierdzamy przyciskiem Confirm. Gra pozwoli Wam na ponowne przydzielenie ability pointów, skill pointów, pierwszych featów oraz zmianę wyglądu. Co jest niemożliwe w wypadku epickiej reinkarnacji, to zmiana rasy oraz klasy. Ta opcja zarezerwowana jest w wypadku True Reincarnation oraz Racial Reincarnation.
Po stworzeniu postaci na nowo trafiamy z powrotem do Lifeshapera, który pozwoli Wam przydzielić wszystkie Wasze czary, skille czy featy, zdobyte w przedziale od 1 do 20 poziomu. Jest to też dobry moment, aby użyć komendy pokazanej na ekranie, umożliwiającej Wam przywrócenie Waszego UI. Wasz Epic Past Life Feat pokaże się w zakładce Feats i zostanie z Wami na zawsze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!